Wydaję, redaguję, robię korekty dwanaście lat społecznie takiego pisma, które się nazywa Scena. Ono jest teatralne, ale w gruncie rzeczy to jest teatr i terapia, teatr i dziecko, teatr i niepełnosprawni, teatr, to znaczy to są te obszary, których, no, na których zarobić nie można. Chyba że się chce zrobić nowy skok. E, to, to jedno wyjaśnienie. Drugie, ja przyniosłem tutaj, bo rozumiem, że argumenty zbieramy. Przyniosłem taki dokument ze spotkania, w którym uczestniczyłem dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące czwartego, Sejm Rzeczpospolitej Polskiej. Jedyne na przestrzeni tych piętnastu lat chyba posiedzenie Komisji Kultury poświęcone temu zagadnieniu, które nas skupia. To bardzo ciekawy dokument. Tu jest zestawienie dofinansowywania tych naszych czasopism, że tak powiem, to znaczy nie patronackich, nie narodowościowych, tylko tych, no, które podawane, opisywane są tu jako duma naszej kultury. Nigdzie nie ma takiego zainteresowania, nigdzie nie ma takiego boomu. dwa tysiące, dwa miliony pięćset czternaście, dwa tysiące jeden, trzy miliony osiemdziesiąt sześć, do kwietnia roku dwa tysiące czwartego milion sześćset tysięcy. To jest, wszystkie te kwoty są e, proporcjonalne albo wyższe od tego, co minister w tym roku przyznał, bo tak jak wyliczyłem w pierwszym tym rzucie, to było trzy miliony dwadzieścia tysięcy na te e, cztery pisma. O czym mówię? O polityce kulturalnej, której, której nie ma. Jeżeli coś jest ważne i państwo się rozwija, a minister głosi, że trzykrotnie zwiększył już prawie budżet na kulturę, a my jesteśmy cały czas trzy miliony, to jest mniej niż jeden festiwal. Mniej niż jedno, jedno przedsięwzięcie huzwiarskie, jakieś pola negry, o której nikt nic nie, już nie wie, ale się wydaje trzy miliony i minister dopiero pod naciskiem środowisk to robi. Rozdał pozornie minister dyspozycję do ośmiu instytutów. I uważa, że już nie, nie rządzi kulturą, tylko ona się uspołeczniła. No bo jak to? Dyrektor Nowak, dyrektor Gauden, dyrektor Szmaki, dyrektor, przepraszam za takie sformułowanie, ale to, to tak nie potrafię już spokojnie o tym mówić. Po prostu, a minister mówi, to oni rozdzielają, a oni powołują y, y, niewiadomych anonimów, y, którzy, którzy decydują o, jakby o tym, o tym, co jest sensem kultury, bo przecież ja nie dlatego scenę robię, że nie mam co robić. Ja uważam, że jest taki obowiązek, żeby, żeby to zrobić, że jest jakaś tradycja ruchu społecznego, teatralnego, że jeśli nie ma kultury teatralnej, to nie ma teatru po prostu. I, i, i to jest jakby takie moje społeczne przekonanie w tym wszystkim, ale za wartość społeczną dostałem sześć punktów. No, to jest, to jest wymiar na dwadzieścia.
Na ile?
E, no, za organizacyjną też źle, no bo, no bo powinienem nauczyć się wynająć kogoś, kto napisze aplikację.